Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pomadkach, które otrzymałam od sklepu USA24, a dokładnie o CARMEX, EOSie, o Blistex i chapstickach. CARMEX to produkcja amerykańska produkowana w stanie Wisconsin. Jest to jeden z najlepszych balsamów do ust na świecie. Dzięki naturalnym składnikom, jakim jest lanolina i masło kakaowe, uelastycznia skórze. Dzięki tym składnikom i innym daje uczucie lekkiego mrowienia, co daje znać, że CARMEX działa. Bardzo dobrze nawilża usta dzięki wazelinie, zapobiega pękaniu ust. Nawet jeśli już mamy lekko popękane usta, to bardzo dobrze je łagodzi. CARMEX jest dostępny w sztyfcie, w tubce i w słoiczkach. Wszystkie smaki są dostępne w firmie Sklep USA24, sklep USA24.pl i New Sklep USA24. Dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Proszę, zadawajcie pytania, lajkujcie, subskrybujcie i koniecznie odwiedźcie mój kanał Życie we śnie. Pozdrawiam, Monika.